Zanim zaczniemy, chciałem Was serdecznie zaprosić do mojego sklepu internetowego www.liftmania.pl, na którym poza gotowymi programami treningowymi oraz sprzętem sportowym takim jak drążki czy poręcze, które możecie zamontować w domu, możecie również zakupić pas do street liftingu, który znajduje się aktualnie w promocji minus 10%. Link do sklepu znajdziecie w opisie tego filmu, a ja życzę Wam miłych zakupów. Cześć wszystkim, kolejny dzień treningowy przed nami, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się pełnym dniem jedzenia, ponieważ od dłuższego czasu zasypujecie mnie po prostu wiadomościami i komentarzami, w których prosicie mnie właśnie o to, abym nagrał taki odcinek. Zauważyliście najprawdopodobniej na moim Instastory, na którym publikuję często moją dietę oraz moje treningi, że moja dieta wygląda nieco inaczej od takiej tradycyjnej diety sportowca i nie opieram jej m.in. na ryżu i kurczaku. Dlatego myślę, że z tego względu, że ta dieta jest nieco inna, dzisiejszy odcinek może być naprawdę całkiem ciekawy. Jem inaczej, ale dlaczego i jak? Od dłuższego czasu interesuję się takimi tematami jak neurochemia, biochemia, neurologia, czyli ogólnie tym, jak funkcjonuje nasz układ nerwowy oraz w jaki sposób stymulować go za pomocą naszej diety oraz ogólnego stylu życia, aby czuć się lepiej, aby nasz mózg funkcjonował sprawniej oraz abyśmy byli w stanie po prostu wytrzymać trudy życia, które w dzisiejszych czasach bodźcuje nas tak wieloma stresorami, że powoli zaczynamy odchodzić od takiego tradycyjnego rytmu życia, do którego zostaliśmy stworzeni za pośrednictwem ewolucji oraz zaczynamy czuć się coraz gorzej, zaczynamy coraz gorzej się wysypiać, popadać w choroby cywilizacyjne i w związku z tymi faktami postanowiłem coś z tym tematem zrobić. I zacząłem studiować również ewolucję człowieka, ponieważ to, w jaki sposób funkcjonuje nasz organizm teraz, zależy w głównej mierze od tego, w jaki sposób żyli nasi praprzodkowie. I zakupiłem sobie jako pierwszą lekturę książkę Sapiens od zwierząt do bogów, którą jeśli ktoś lubi naprawdę dobrą literaturę popularno-naukową, serdecznie tą książkę polecam, ponieważ w prosty sposób, bardzo fajnym językiem jest opisana ewolucja człowieka od pramałpy aż do ludzi współczesnych. Dodatkowo zacząłem sobie wertować również badania na ten temat na PubMedzie i dzięki temu byłem w stanie stworzyć sobie taką moją intuicyjną dietę opartą na diecie paleo, czyli diecie, jaką stosowali właśnie nasi praprzodkowie. Tyle, że taka tradycyjna dieta paleo wyklucza praktycznie całkowicie nabiał z diety oraz produkty zbożowe, które zawierają gluten, ponieważ według ludzi, którzy tą dietę stosują, przez to, że nasi praprzodkowie tych produktów nie spożywali, nie jesteśmy stworzeni do tego, aby te produkty przyswajać. Nie biorą jednak pod uwagę faktu ewolucyjnego, czyli tego, że od dziesiątek tysięcy lat człowiek już spożywa nabiał i wytworzył pewne procesy, między innymi za pośrednictwem laktazy, dzięki czemu jest w stanie przyswajać tą laktozę.
Podobnie dzieje się z glutenem. Ja natomiast akurat glutenu jako tako jem bardzo mało ze względu na to ogólnie produktów zbożowych, ponieważ po prostu za nimi nie przepadam. Nie lubię ani chleba za bardzo, nie lubię również makaronów ani ryżu. Jem je tylko i wyłącznie wtedy, kiedy naprawdę najdzie mi ochota już na takie produkty, ale na co dzień ich za bardzo nie stosuję. Jeśli chodzi o nabiał natomiast, wrzuciłem go do diety w sporych ilościach ze względu na to, że nasz aktualny tryb życia, praca przed komputerem, rzadkość wychodzenia na słońce oraz to, że po prostu miejsce na globie, w którym się znajdujemy, gdzie tego słońca nie dostarczamy sobie aż tyle, ile potrzebujemy, mamy niedobory witaminy D oraz wapnia, przez co nasze kości stają się słabe. Dlatego potrzebujemy tych produktów mlecznych, aby po prostu ten wapń przyswajać sobie z produktami spożywczymi. Ale poza tym moja dieta głównie opiera się na mięsie, owocach, warzywach oraz orzechach. Ale najistotniejszą kwestią mojej diety, tak myślę, jest intuicyjność, czyli to, jakiej ilości pożywienia spożywam, co jem i kiedy jem, zależy głównie od tego, co czuję, czyli czy jestem głodny i na co mam akurat ochotę. Czyli nie wpycham w siebie jedzenia na chama, jem dokładnie wtedy, kiedy jestem głodny i nie wmuszam w siebie jedzenia w pozostałych godzinach, czyli kiedy poczuję łaknienie, zaczynam jeść. I jeśli naszykuję sobie zbyt duży posiłek i w trakcie tego posiłku poczuję już nasycenie, nie jem dalej. Zostawiam sobie resztę posiłku na późniejsze godziny, a jem po prostu tyle, ile potrzebuję. Zazwyczaj jednak zjadam cały posiłek, ponieważ ze względu na tryb życia, który prowadzę, czyli intensywne treningi 2 razy dziennie oraz praca umysłowa praktycznie od samego rana do późnych godzin wieczornych, powoduje, że potrzebuję tych kalorii bardzo dużo i zjadam około 5 do 6 tysięcy kalorii dziennie, ale myślę, że jest to po prostu uwarunkowane tym, jak żyję, jak aktywny jestem. Dobra, nie przedłużając już tego wstępu, zaczynamy mój dzień jedzenia. Mamy godzinę 6:30, wstałem już o godzinie 6, naszykowałem sobie kawę i w ten sposób zazwyczaj zaczynam mój dzień. Od kawy, pracy przed komputerem, później idę najczęściej na treningi personalne, ewentualnie jeśli nie mam treningów personalnych od rana, idę sobie pobiegać na czczo, bez jedzenia, ponieważ rzadko kiedy od samego rana czuję łaknienie, a tak jak mówiłem, nie zmuszam się do jedzenia, jem tylko wtedy, kiedy jestem głodny. Zdrówko.
Godzina 9:30, jestem po pierwszych treningach personalnych online, które prowadzę od niedawna. Jeśli chcecie się zapisać na takie treningi personalne przez kamerkę, napiszcie do mnie na maila treningi@liftmania.pl, gdzie prowadzę zapisy. A teraz pora na moją codzienną poranną rutynę, którą jest bieganie.
I biegam oczywiście na czczo. Czuję się bardzo dobrze biegając na czczo, mam dużo energii, nie czuję się osłabiony, więc polecam spróbować. Jeśli oczywiście będziecie czuli się osłabieni, będzie wam słabo, no to radzę coś zjeść przed tym bieganiem, ale ja biegam w ten sposób i jest całkiem fajnie. A jeśli chcecie się dowiedzieć więcej na temat moich treningów biegowych, zapraszam do obejrzenia mojego najnowszego filmu, który pojawi się w tej chwili tutaj w zakładce. Tam przedstawiłem cały tydzień moich treningów biegowych, które przygotowują mnie pod start w selekcji i w triathlonie, więc zapraszam do oglądania.
Mamy godzinę 12, pojawiły się pierwsze objawy głodu, lekkie ssanie, więc w końcu pora na śniadanie. Słuchajcie, jestem człowiekiem zapracowanym i niestety mam coraz mniej czasu na to, żeby sobie gotować, dlatego od jakiegoś czasu wspieram się cateringiem dietetycznym od Time. Wejdźcie sobie na stronę www.time.pl, gdzie na mój kod zniżkowy LIFTMANIA dostaniecie minus 10% zniżki, a my lecimy ze śniadaniem. Niestety jestem takim żarłokiem, że pojedyncza porcja tego cateringu mi nie wystarcza, dlatego za każdym razem zamawiam podwójną porcję w ciągu dnia, żeby zjeść wystarczającą ilość kalorii, która mi wystarczy i żebym nie musiał sobie dodatkowo za bardzo gotować. No dobrze, zabieramy się za śniadanie, a moje śniadania zazwyczaj wyglądają bardzo podobnie. Najczęściej jem jajka po prostu, całe jajka, nie oddzielam żółtek od białek i zjadam od 5 do nawet 8 jaj na takie śniadanie w różnych postaciach, od jajek sadzonych przez jajka na twardo, na miękko jajecznicę, czy właśnie omlety, tak jak dzisiaj dostałem z cateringiem. I do takich jajek zazwyczaj dodaję sobie również troszkę sera, do 100 gram maksymalnie i jakiegoś mięska w postaci boczku czy kiełbasy, żeby dodać jeszcze troszkę smaczku, ponieważ jestem mięsożercą, uwielbiam mięso. I oczywiście standardowo kubeł wody do przepijania. Pyszne. A dzisiaj na śniadanie mam akurat omlet jajeczny z serem fetą i boczkiem, czyli to, co tygryski lubią najbardziej. No i super, to była idealna porcja, jeśli chodzi o mnie. Czuję się najedzony, ale nie przejedzony, więc myślę, że teraz skoczę szybko do pracy, porozpisuję Wam plany treningowe i za jakieś maksymalnie 2 godzinki kolejny posiłek. Pora na kolejny posiłek, którym jest oczywiście obiad. I obiad też tak samo jak śniadanie bardzo często wygląda u mnie podobnie. Zazwyczaj składa się głównie z mięsa, zazwyczaj, za każdym razem składa się głównie z mięsa. Jest to od 500 do nawet 600-700 gramów mięsa podczas takiego obiadu. Najczęściej używam mięsa czerwonego, takiego jak karkówka właśnie, tak jak dzisiaj. Dzisiaj mam tutaj karkówkę w sosie śmietanowym.
Bardzo często używam też wołowiny, lubię steki bardzo na obiad, też w takich samych ilościach. A od czasu do czasu zjem sobie troszkę drobiu, jakiegoś kurczaka, ewentualnie indyka z przeważającą ilością indyka, jeśli już chodzi o drób, ale bardziej przepadam za mięsem czerwonym. Do mięsa daję sobie zawsze odrobinę warzyw, żeby dostarczyć witaminy. Dzisiaj jest to akurat brokuł. I do tego herbata słodzona miodem, ale dopiero po ostygnięciu, żeby nie tracić wszystkich właściwości miodu, ponieważ miód ma mnóstwo właściwości leczniczych na układ oddechowy, odpornościowy, układ trawienny tak samo, więc warto słodzić dopiero po ostudzeniu herbaty, ponieważ jak osłodzimy gorącą herbatę, to ta wysoka temperatura powoduje, że tracimy wszystkie właściwości lecznicze miodu. Obiad staram się jeść od godziny do półtorej godziny przed treningiem, tak żeby wszystko ładnie się strawiło, żeby żołądek był gotowy na podjęcie wysiłku fizycznego, no bo jednak jest to objętościowo duży obiad, no i ciężko strawny, więc lepiej o takie rzeczy zadbać, żeby później nie mieć problemów z żołądkiem. Smacznego! I widzicie, tutaj bardzo fajny przykład tego, o czym mówiłem na samym początku, o przejadaniu się, a właściwie o tym, że nie chcę się przejadać. I okazało się, że porcja, którą mam na talerzu, jest zbyt duża, albo po prostu miałem zbyt krótką przerwę pomiędzy poprzednim posiłkiem i najzwyczajniej w świecie już czuję się najedzony, a nie chcę ładować w siebie tego jedzenia na chama, tak żeby się nie przejeść, żeby nie czuć się później ociążałym, nie czuć się źle. Dlatego na ten moment zostawiam to, co mam na talerzu i zjem to za jakąś chwilę, jak zgłodnieję, ewentualnie po treningu, bo po treningu na pewno będę już mega głodny. Ok, minęło pół godziny od obiadu i zostało mniej więcej pół godziny do treningu i to jest najwyższy czas na lekką przekąskę przedtreningową i tutaj sytuacja wygląda mniej więcej zawsze tak samo. Przed każdym treningiem pół godziny wypijam bardzo mocną kawę. Jest to druga kawa w ciągu dnia i zarazem ostatnia. I każda moja kawa, którą piję, jest aż z 4 łyżeczek kawy rozpuszczalnej i do tego wsypuję aż 4 łyżeczki cukru. Wiem, nie powinno się jeść cukru, ale ja używam tego, żeby nastąpił szybki wyrzut insuliny i dostać takiego szybkiego powera, zastrzyk energii do treningu. Do kawy wlewam tak samo jeszcze bardzo tłuste mleko, pół na pół z wodą. Jest to 7,5% mleko zagęszczane. I do tego zjadam 3 banany, z czego 2 zjem już teraz, pół godziny przed treningiem i jednego zostawię sobie na zjedzenie w trakcie treningu, tak żeby... Ok, najwyższy czas na trening. Nie będę Wam nagrywał całego treningu, bo nie o tym jest dzisiejszy odcinek. Nagram tylko kilka serii, na pewno z siadów, bo mam dzisiaj fajny rekordzik, 170 kg, 3 serie po 10 powtórzeń i później klata, ale tutaj nie wiem, jakie ciężary jeszcze założę, bo dawno nie robiłem klaty. Lecimy z siadami. Nagram od razu na story, więc część z Was już pewnie widziała te siady.
Jest moc. Nie czułem już dłoni, w pewnym momencie przestała mi krew dopływać, ale seria zaliczona. Ok, z klatą muszę być jeszcze ostrożny, nie mogę przeginać przez kontuzję stożków rotatorów. Nie chcę ryzykować po prostu odnowienia kontuzji, dlatego bezpiecznie 130 kg, 8 powtórzeń, 3 serie.
Okay. Okay. You've made a mistake saying I cannot run this race. It's playtime, I'm gonna crush your face. This is not a fucking phase. Hey guys, I know you feel that bass. Roll with that until you see my face. Rising from a thick layer of fog at midnight. There's a time and a place to kill it. I spill it, leak documents from a flaming tongue. Rappers acting so saintly when not long ago you were baking, cuz. And now they catch the aroma. Wonder what the kid is baking up. Got a little secret ingredient you need to get something for waking up.
Dobra, ja już po treningu, teraz szybki prysznic i uciekam na treningi personalne, gdzie zabieram ze sobą dwa szejki kakaowe na mleku. Kakaowe dlatego, że kakao to idealny antyoksydant i przynajmniej raz dziennie staram się coś kakaowego zjeść, właśnie jak nie jakieś szejki, to ewentualnie gorzką czekoladę po prostu z dużą ilością kakao, około 80-90%, ewentualnie na przykład budyń kakaowy, cokolwiek z zawartością kakao. Uciekam na treningi personalne i jak wracam, pokażę Wam, jak wygląda moja kolacja. I nareszcie godzina 21, wróciłem po pracy do domu. Troszkę późno, później niż się spodziewałem, przez co organizm zaczął już się wyciszać, zaczął produkować melatoninę i jestem już taki ospały. I generalnie na co dzień staram się trzymać zasady takiej, żeby nie jeść już po godzinie 20, ze względu na to, że kiedy robi się już ciemno, nasz organizm przestawia się w tryb senny i właśnie zaczyna się wytwarzanie melatoniny, przestaje produkować enzymy trawienne w takich ilościach, w jakich powinien, żeby strawić tak ciężką kolację, jaką mam przed sobą, czyli papryka faszerowana mięsem mielonym z cebulką i roszpunkę do tego.
I generalnie o tej godzinie jedyny posiłek, jaki zjadam, są to borówki, najczęściej borówki jem przed snem, po to, żeby walnąć sobie taki wystrzał insuliny, jeszcze na chwilkę się pobudzić, ale później jest zejście fajne i człowiek usypia bez najmniejszego problemu. Dodatkowo borówki to również bardzo dobre źródło antyoksydantów. No ale dzisiaj muszę połączyć te dwie rzeczy, ponieważ późno wróciłem do domu z pracy. Jak wygląda moja kolacja ta zasadnicza, czyli z mięskiem? Zazwyczaj jem właśnie albo jakieś mięsko mielone, a dwa razy w tygodniu staram się zjeść jakąś rybę. Najczęściej jest to łosoś, ponieważ powinniśmy jeść ryby tłuste, aby dostarczać sobie kwasów omega-3. I czasami też zamiast mięsa mielonego lub zamiast ryby zjem sobie dwa serki wiejskie z dodatkiem miodu. To jest też bardzo fajna kolacyjka, która dostarcza właśnie tego wapnia, o którym mówiłem na początku filmu. Okej, wiecie już, jak jem codziennie. To jest mój ostatni posiłek w ciągu dnia. Mam nadzieję, że podoba Wam się ta dieta, ponieważ jest to dieta bardzo intuicyjna, nie wymaga jakiegoś specjalnego liczenia kalorii, ani specjalnego liczenia makroskładników. Jemy intuicyjnie wtedy, kiedy potrzebujemy, a nie wtedy, kiedy nam się wydaje, że potrzebujemy. To pomaga nam utrzymać fajną formę fizyczną, nie zalewamy się tłuszczem jakoś specjalnie, ale cały czas mamy energię do działania, ponieważ nie chodzimy głodni, ale nie chodzimy też przejedzeni, więc nie jesteśmy tacy ociążali, ospali. Jest to bardzo fajna dieta, która dostarcza nam wszystkich potrzebnych składników do życia oraz do tego, abyśmy zachowali się w dobrej formie, aby nasz układ nerwowy pracował tak, jak powinien, aby nasz mózg funkcjonował tak, jak powinien. I pamiętajcie, że istotne jest też w naszym stylu życia to, aby odpowiednio się regenerować, dlatego zaraz po tym posiłku nie włączam już sobie telefonu, żeby nie ładować oczu światłem niebieskim, a poczytam sobie troszkę książki jeszcze na noc i zmykam spać. Wy też, mam nadzieję, że będziecie trzymać się tych podstawowych zasad, żeby dobrze funkcjonować w ciągu dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, trzymajcie się.
Come, baby, come on. Mm-hmm. Got your love, caught your bug, got the fever. Can't stop thinking about you every day.